Cześć ludziska, z tej strony Maxim. Jak widzicie, witam Was w piętnastominutówce poświęconej grze Ashes Cricket dwa tysiące dziewięć, czyli sport tak naprawdę mocno popularny u nas, oczywiście żartuję. U nas mało kto em, interesuje się tym sportem, ale być może znajdzie się grono jakichś zwolenników tego sportu, sportu zwanego krykietem. Ja tutaj się śmieję, bo tak naprawdę nie znam zasad krykieta, więc na pewno będzie śmieszny gameplay. Bardziej będę tutaj mówił o tym, co tutaj widać, a, a ludzie, którzy tak naprawdę będą się interesować tym tytułem, to po prostu widzą, jak to tutaj wygląda. Ja nie będę tutaj z siebie eksperta robić. Miałem odrobić zadanie i tak naprawdę poczytać trochę o krykiecie, żeby przynajmniej zasady tutaj poznać, ale niestety nie miałem czasu. I myślę, że tak naprawdę nie będzie zbyt duże grono tutaj ludzi, którzy będą będzie się interesować tym tytułem, więc tak pobieżnie będzie. Nawet nie wiem, czy ten filmik będzie trwał piętnaście minut. Przysłowiowe piętnaście minut, tak jak nazywa się ta playlista. Zacznijmy tutaj od podstawowych rzeczy. Na jednej konsoli możemy grać od jednego do czterech graczy. Jeżeli chodzi po granie, o granie po sieci, możemy grać dwie osoby. Gra hula w siedemset dwadzieścia p, czyli w rozdzielczości H D Ready. Jak widzicie, mamy jakieś tryby tutaj, czy Ashes dwa tysiące dziewięć, czy One Day International, czy Test Match, czy Over twenty Overs. Ja sobie włączę jakiś testowy mecz na poziomie trudności easy. <laughs> Tak naprawdę raz kiedyś włączyłem tą grę, teraz ją włączę po raz drugi, nie grałem, po prostu zobaczyłem, czy ona działa. Włączmy sobie tryb Exhibition. Możemy się opowiedzieć tutaj za jedną, jak widzicie, z drużyn. Wybieramy standardowo. Zagrajmy fascynujący mecz kontra Zimbabwe, kontra e, Sri Lanka. Dwie najlepsze drużyny świata. <laughs> Oczywiście żartuję, nie mam pojęcia. E, jak widzicie, mamy kilka stadionów. Zagramy w Kolkata. Temperaturę możemy sobie zmieniać, czy jest zimno, czy ciepło. E, obojętnie. Możemy sobie nawet i natężenie obłoków zmieniać, czy wiatr, jakiś rodzaj piłek. Nie mam pojęcia, co to jest, także będzie śmiesznie. Możemy edytować składy z tego, co tutaj widzę. Jeszcze dopowiem Wam, zacznijmy tutaj grać w trakcie wczytywania, że gra posiada trofea. Więc na pewno będzie jakimś malutkim plusem dla ludzi, którzy akurat się zdarzyło, interesują krykietem i
Many rain.
cenią gry z trofeami.
Tony Craig to make the long climb up to the commentary box. You had a close look at the pitch earlier, Tony.
Jak widzicie, mamy jakiś tam komentarz, pokazanie stadionu, który jest bardzo piękny.
How did it look? A very good morning This pitch is absolutely superb.
Oczywiście mamy masę firm, które reklamują się, jak to bywa teraz w grach.
Makes a cricket wicket.
Mamy Volkswagena, mamy Pumę, mamy dużo innych firm, Alpine,
The groundsman's done a fine job. It's hard and fast, so the ball will come onto the bat nicely. But there's also plenty of bounce for the bowlers, with the ball carrying nicely through the wicketkeeper at around about waist height.
czy mniej znane firmy w stylu, e, znaczy jeszcze Dela z takich o, u nas bardziej znanych, a jeżeli chodzi o mniej znane, tak jak widzicie Vitol, nie wiem co to jest za firma.
The wrist spinners should really enjoy bowling.
<clears throat> Jak widzicie, najazd tutaj na te wszystkie reklamy muszą być, musi być. Teraz wybieramy sobie czy orzełek, czy reszka.
The captains are about to make the crucial toss.
I gościu w zajebiście gustownym kapelusiku wyrzuca monetę na podłoże, a my w jeszcze bardziej gustownych czapeczkach e, <laughs> stoimy.
Let's get down there and see who wins.
Możemy sobie wybrać, e, znaczy Sri Lanka wybiera czy kij, czy pole.
Have a bowl. Wait and see if that was the right decision.
Tak naprawdę będzie śmiesznie, bo tak jak mówię, ja nie znam zasad, ja wiem, że to jest coś troszkę podobnego do baseballu na sam pierwszy rzut oka, choć wiem oczywiście, że zasady nie są identyczne.
There's a capacity crowd here.
Mnie wydaje się, bez odrabiania zadania, bez, bez czytania tutaj o tym sporcie, że chyba trzeba strącić odpowiednie kijeczki, patyczki <laughs> rzucającym.
The batsmen have plenty of time, so they must be patient.
Dobra, jak widzicie, mamy jakieś statystyki. Jeżeli chodzi o grafikę, nie jest ona zbyt dobra. Dobra. Tutaj mamy jakiś wybór. Ja tutaj za wcześnie próbowałem odbić. I miotacz ostro tutaj sobie kijkiem poklepuje. Ja spróbuję teraz. Udało mi się odbić. Patrzymy, co tutaj jest dalej. No teraz za późno. Także jak widzicie, ja na pewno będę tu marał kompletnie, ale no nie dziwne, nie interesował mnie nigdy ten typ gier. Na pewno nie będę nigdy grał w ten typ gier, choć jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. <laughs> Różnie to bywa. Ale na dzień dzisiejszy kompletnie nie interesuje mnie ten sport.
Got it!
Mam jakieś fascynujące rzuty. <clears throat> I miotacz nam się tutaj zmienia. Nie wiem, czy runda się skończyła, czy
New man in can't afford any lapse in concentration here.
po prostu jest jak jest. Kombinujemy dalej.
No run there.
Jak widzicie, te trzy pałeczki stoją tutaj za tym naszym miotaczem.
Mamy możliwość biegu, ja to teraz wykonałem, ale oczywiście mnie tutaj źle to zagrałem. Runout. Został nasz tutaj miotacz wyeliminowany.
From another angle.
<coughs> Jak mówię, nie robię tego, co mam robić. <clears throat> Mam efektowny replay. Ja zacząłem biec, bo musimy przelecieć tam, skąd e, rzucał gościu. Tak mi się wydaje. Także jest śmiesznie, bo nie wiem, o czym gadam, <laughs> jeżeli chodzi o zasady, no ale musicie mnie zrozumieć.
Plenty of pressure on the new batsman.
Dobra, dalej tutaj odbijamy. Ja mam nadzieję, że szybko się skończy tutaj ta akcja z tym e, odbijaniem i przejdziemy do rzucania, żebyście zobaczyli też, jak z tej perspektywy wygląda ta gra.
From another angle.
Jakieś replaye znowu. Dobra. Zbliżenie na patyczki. <laughs>
New batsman at the crease for Zimbabwe.
Madeszka, tak, Hernan Madeszka, to jest mój ulubiony zawodnik.
Just the one off the over.
Jakieś statystyki, jakieś tam opcje, bla bla bla. I kolejny z fryzą a la Juan Fernandez. Zawodnik.
Do you think pitches have improved since you were playing international cricket, Tony? And there's a fielder underneath it. Yet again, the batsman fails to follow the ball.
No i pozbyliśmy się następnego miotacza.
Perfectly with that shot. Let's look at that again.
Ja tutaj te replaye staram się jak najszybciej skipować.
Real concentration required from the new batsman here.
Tak jak mówię, nie miejcie mi za złe naprawdę, że, że zadania nie odrobiłem i, i nie czytałem tutaj o, o, o tych e, zasadach. Tak jak mówię, no myślę, że e, nie będzie zbyt duże grono zwolenników <laughs> tego sportu, a jak już będzie, no to w każdym razie zobaczycie przynajmniej, jak to wygląda od strony audiowizualnej.
Another angle.
<clears throat> Choć z tego, co tutaj widzę, zbytnio nie dzieją się tutaj jakieś magiczne akcje,
Dropped.
jakieś fascynujące, <laughs> mrożące w krew w żyłach zagrania sportowe. Chyba mam wybić piłkę tak, że zanim ją złapią, to dobiec muszę do tych jego patyczków rzucających, rzucającego i je tam chyba zmolestować, nie mam pojęcia. Dobra, niech się skończy ta tura ze mną jako odbijającego.
It was mistimed that away field.
Ale dostał w kulki.
Bowler was unlucky there.
Także kompletnie nie umiem grać, kompletnie nie, nie znam zasad. Także jest jak jest. Okej. No, niech się skończy ta runda, bo ja chcę teraz rzucać. Jeszcze sobie nacisnę na start. Tutaj widzę jakieś scorecards, opcje. No i standardowo <clears throat>
Maiden over.
opcje, inne tam pierdołki, wyjście do menu głównego. Dobra, goście nam tutaj wbijają. Ja widzę, że cały czas jestem w charakterze miotacza odbijającego.
That was a sloppy piece of cricket.
<clears throat> Mogłem zacząć biec, ale nie mam tego jeszcze obczajonego.
Let's have a look at the action replay.
Próbujemy teraz.
Got him!
No i strącił mi patyczki.
Each of
What the fuck?
Well, he certainly wasn't out of the middle for very long.
Będę płakał, bo strącił mi wszystkie patyczki. Jak widzicie na replayu. Tragedia. Patysiora mi trafił.
The tail's really exposed now.
Dalej jako ten miotacz.
He's got the edge.
Biegniemy, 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 może zdążę. Dive.
Well, what's the umpire going to say about this one?
Nie zdążyłem. Troszkę dziwna sprawa, bo biegłem moją postacią i ekran był typowo na piłkę skierowany, więc nie widziałem, w jakiej odległości znajduje się ta moja biegnąca postać.
Umpire signalling for the third umpire. Let's have a look at that from another angle.
Zobaczcie tutaj na replayu, teraz też jej nie widać. A pojawiła mi się opcja na przykład dive, czyli zanurkuj.
They're tough ones for the umpire. We get to see it in slow motion or with Hawkeye over and over, but in the middle, you only get one shot at it.
Dupa, nie dobiegłem. Gościu po prostu dotknął swojego patysiora.
Third umpire's given him out.
Brilliant fielding. That sort of thing can change the course of a match.
No próbujemy znowu. Moje zmagania tutaj.
They're having a shout. Gone for naught.
Pokazał palcem, że go boli na pewno.
That was straight in front. No doubt about that.
Albo badał siłę wiatru. <laughs> Nie no, się śmieję oczywiście. No, kolanem tutaj nasz ziomek próbował odbić.
Let's have a look at that in Hawkeye.
Yeah, super, naprawdę.
I'm sure the new batsman will look to play himself in.
No, jeszcze cały czas widzę tutaj. Kombinujemy.
He's beaten away the
No i strącił mi patysiora.
Let's have a look at that from another angle.
No i kij z tym. Dawać następną rundę. Chamy zbolałe. <laughs> I znowu out.
That brings the innings to a close.
No chyba teraz.
Makes his way to the pavilion.
Tak jest, teraz jestem rzucającym. Jak widzicie, zmieniam jakieś tutaj ustawienia na boisku tych naszych ziomków, gdzie mają stać, żeby później szybko piłkę em, przetransportować w odpowiednie miejsce. Tutaj widzę R jeden, R dwa, zmieniamy tutaj różne rodzaje rzutów. Czy wolny, czy silny, czy jakiś z nogi, czy in, no nie mam pojęcia, in, out, różne inne pierdoły.
Can't you describe the differences in the approach to cricket between the two countries?
At the end of the day,
Okej, komputer, jak widzicie, tudzież konsola wybija pięknie tą piłkę.
in England is different to that which is in England.
Nasz ziomek dobiegł do odpowiedniego miejsca <laughs> i tak to się prezentuje.
Forms the backbone of the first-class game.
Jakże widzicie, <laughs> jest jak jest.
As a result it's from county cricket that uh, the England teams are picked. The Australians, because they play a lot less at the first-class level, they are perhaps a little bit less inclined to be treated as a job.
O, kompletnie nieudany rzut, teraz się skupiałem na czymś innym. Ale dobrze, że gameplay się kończy, bo nie będę sobie siary robił.
In England, you tend to be seventh cricketer.
Już półtora minuty zostało do końca.
In Australia, you tend to be a part-time cricketer who needs to have a job.
Rzućmy znowu, tylko teraz skupmy się na
However, when uh, you get
właśnie tej mocy. Niestety odbił mój tutaj ziomal.
playing England, then it's
No i dotknął mi patysiora, także dobiegł do linii, także dupa dupa.
cricket.
Tak, pogadają sobie. Pomiętosi piłeczkę i kolejny rzut. Tym razem użyjmy techniki slow. Dobra.
No run there.
Także jako znawca tematu <laughs> krykieta na pewno nie zabłysnę. Powolutku, powolutku się z wami żegnam. Jak widzę, jeszcze pad na domiar złego mi się wyładowuje. <coughs> Sorki, znowu gardło. Także zobaczymy się w przypadku innych filmików. Sorry za merytoryczną tutaj treść e, związaną właśnie z tym tytułem. No ale przynajmniej widzicie, jak to wygląda. Kto jest zainteresowany, to na pewno. O, jakaś możliwość łapania chwyciliśmy, jest zajebiście. Także ci, którzy są zainteresowani, przynajmniej widzą od strony audiowizualnej. Wiem, że się powtarzałem w tym filmiku, dość słaby gameplay, ale jak wiecie, u mnie na kanale różne rodzaje gier są, więc dla każdego coś miłego. Także na razie, pozdrawiam was wszystkich i do kolejnych filmików. Hej!